Dzień dobry, dzień dobry, kochani widzowie, 24 grudnia 2024. W związku z tym, że Mikołaj przynosi prezenty, ja postanowiłem zrobić prezencik panu Adrianowi. Widzicie ten pojazd? Widzicie ten pojazd? Właśnie tym pojazdem pojeździ sobie dzisiaj pan Adrian, żeby zobaczyć, jak jeździ prawdziwa siódemka. Na pewno wie, jak jeździ prawdziwa siódemka, ale ta siódemka G12 to jest naprawdę sztos. Tym samochodem naprawdę bardzo fajnie się jeździ. Oprócz tego będą dla Was życzenia od naszych gości. Zostańcie do końca, to się dowiecie, kto Wam składa życzenia. Serdecznie zapraszam do oglądania odcinka. Proszę bardzo, widziałeś? Dociągane są.
Klasa.
A widziałeś tutaj, jak się świeci wszystko?
Tak.
No słuchaj, Adrian, chciałem Ci wyróżnić tym właśnie,
Bardzo czuję się wyróżniony.
że przejedziesz się siódemą, flagowym autem BMW. To wszystko dzięki uprzejmości auta.ch. Od razu przypominam, że jakbyście jakieś zakupy zrobili na portalu aukcyjnym auta.ch, to macie na hasło motokuncik 20% rabatu na usługi tej firmy. Tutaj jeszcze robiliśmy serwis kół, także z tyłu mamy koła. Nie zwracajcie na to uwagę, trochę niefajnie, że tak siódema jeździ z kołami na fotelach, ale koła są zabezpieczone. No słuchajcie, tak czasem jest, że trzeba przewieźć, nie? Koła.
No też muszą.
Bo tam zaraz będziecie hejtować. O, w takiej siódemie takie koło.
Ale jest pięknym samochodem, panie Adamie, ta siódema.
O, zobacz.
Także bardzo, bardzo dziękuję za możliwość, za docenienie. No już ponad rok w ACS-ie jestem.
No ponad rok pracujesz, słuchaj, ocena 5.
Kurde, blaszka.
Od 1 na 6 do 6, także wiesz, jest klasa, nie?
Klasa. Bardzo się cieszę.
Jest klasa.
Zresztą taki trochę świąteczny odcineczek się szykuje.
No taki świąteczny, od razu chciałem Ci złożyć życzenia na te święta. Nie wiem, jak obchodzisz, czy w gronie rodzinnym, czy jedziesz gdzieś, czy jak?
W gronie rodzinnym, panie Adamie. Jadę, biorę patkę pod pachę, że tak powiem. Jedziemy najpierw do jednych rodziców, później do drugich rodziców. Ale też, panie Adamie, skoro ja dostałem życzonka, też odbijam życzonka w pana stronę i 24 to są imieninki Adasia, więc co prawda dzisiaj mamy trochę inny dzień, ale już można życzonka z wyprzedzeniem złożyć, także panie Adasiu, wszystkiego najlepszego.
Tak, ale... Tak jest. Dziękuję, <laughs> dziękuję. No to let's go.
Zaczynamy. Będzie słodziakowy, świąteczny odcinek.
Może będziesz szukał G11 albo G12, a nie jakieś tam F10.
Nie no, tak, no, F10 to się jeździło 15 lat temu.
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę, ale ta kierownica to jednym paluszkiem chodzi w tym.
Ja to jestem zakochany w tym samochodzie. Jesteśmy w ogóle, mamy komfort wrzucony, ale ja sobie wrzucam zawsze adaptive, bo zawieszenie dostosowuje się do warunków na drodze, do warunków, jakie spełnia kierowca.
Mhm. Mhm.
Czyli jak jedziesz dynamicznie, to on bardziej jest taki zwarty, jak gdzieś tam jedziesz wolniej, to on troszeczkę inaczej, także to jest po prostu petarda, nie? W ogóle ja uwielbiam to właśnie w BMW, tą taką wysoką technologię. Zresztą BMW zawsze dawała trendy, no.
Szczególnie seria 7 chyba, nie?
Tak.
Ona zawsze była taka bardzo innowacyjna. O, szukałem słowa.
Widzę, przez te hopki jedziesz, jakbyś gwint miał.
Gwint miał, <laughs> nawyki zostają, nie? Czy muszę się przyznać, że delikatnie się stresuję jadąc tym samochodem.
Tak?
Mam zdecydowanie większy stresik niż E30 i E36, bo jednak rozmiar tego samochodu, muszę przyznać, że jak wyjeżdżałem z tego miejsca parkingowego, to poczułem, że jest długa.
Ale to jest zwinny wbrew pozorom samochód, wiesz?
Tak.
Także tak.
Ale w ogóle te silniki diesla w tych samochodach są też niesamowite. Wyciszenie tych samochodów jest takie, że ten silnik jest no, praktycznie niesłyszalny.
A jak byłeś dzieckiem, jak w ogóle wspominasz święta, jak byłeś dzieckiem?
Dobrze wspominam święta, szczególnie tak, szczególnie dzięki moim rodzicom.
Tak?
Ja mam, teraz powiedzą, że jestem mami synkiem, że... Ale mam cudownych rodziców, naprawdę.
Aj tam. A ci synowie są mami synkami, no, bo nie jesteś taty synkiem, tylko mami synkiem, no.
Tak. Tylko mami synkiem, tak.
A córeczki są taty z córeczką, no. Słuchajcie, to jest, no tak to już jest, no.
Dokładnie, księżniczka tatusia, nie? Jak to się mówi. Także no, święta wspominam bardzo dobrze. Co prawda święta gdzieś w Polsce zahaczają zawsze o jakieś tematy polityczne, nie? To jest takie...
Ja to omijam tematy polityczne, daj spokój, nie?
To jest nasza narodowa tradycja, panie Adamie, żeby święta popolitykować, ale...
Ale wiesz co, to ja myślę, że to się bierze stąd, że zawsze ta polityka i tak samo służba zdrowia, służba, wymiar sprawiedliwości, to wszystko w Polsce leży.
Tak. Ale to jest tak niepotrzebne.
To wszystko w Polsce leży, dlatego ludzie o tym rozmawiają i to komentują i robią się obozy i kłótnie i rozdziały, nie?
Tak. Tak. A to jest tak niepotrzebne, panie Adamie.
Dlatego ja na przykład, jak ktoś zaczyna o polityce, to ja w ogóle nie ten. I tu nawet nie rozmawiam, no po prostu nie chcę, bo to jest bez sensu.
Nie, bo to nie można.
Zresztą, kochani widzowie, ostatnio sami widzicie, na kanale używamy i reklamujemy kamerkę Vizixon. I fajne komentarze były ostatnio pod filmem, gdzie zrobiliśmy konkurs. Ale w głównej mierze te komentarze były związane ze służbą zdrowia, nie? Bo ludzie po prostu mają problem. Jak się umawiasz na kolonoskopię, czy na jakąś gastroskopię, czy coś, to nie możesz się umówić z dnia na dzień, tylko musisz czekać rok, czy ileś, ja nie wiem, no.
I z drugiej strony ja się nie dziwię, że takie są komentarze, tak?
Tak? No, zgadza się, bo ZUS płaci się <laughs> co miesiąc.
Tak jest, nie mały.
Nie mały.
Ale dobra, słuchajcie, koniec.
Tak, koniec męczenia.
Tak, fu, nie ma.
Koniec.
Mówimy o fajnych rzeczach. Ja na przykład bardzo miło wspominam święta, zawsze, dlatego że ja święta zawsze jako dziecko, nie? Jako taki, nie wiem, 8-10-latek, 12-latek, no to te święta były w PRL-u, nie? I na święta zawsze rzucali gdzieś tam do sklepu pomarańcze, banany, cukierki.
No tak.
Człowieku, to było, cały rok się na to czekało. Cały rok, ale przysięgam.
To są czasy, których ja już nie znam, także...
Nie, smak, wiesz co się jadło? Cytrynę w plasterkach z cukrem. I to wiesz jaki to był rarytas?
Ja nie mogę.
Wykręcało mordę, ale to było pycha.
Ale pycha było.
A teraz wyobrażasz sobie, wiesz, smak pomarańczy, a mandarynka, jak mandarynka, to nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego jest.
Ja nie mogę. Masakra, panie Adamie.
I w lewo, nie?
Tak.
I właśnie ja dlatego miło wspominam, bo były same fajne rzeczy, było dobre jedzenie, a co najważniejsze, prezenty. I to nie były prezenty tak jak w dzisiejszych czasach, że dostajesz, nie wiem, Rolexa za 100 tysięcy,
Nowego iPhone'a.
albo hulajnogę za 100, za 10 tysięcy, wiesz, tylko dostawałeś sanki.
Tak.
My, pamiętam, z wujkiem dostaliśmy od dziadka na spółkę fajną zabawkę z NRD. Dziadek załatwił. Był to ciuchcia elektryczna, która jeździła w koło.
Ja nie mogę.
I to na taką wajchę, wiesz, w. Człowieku, co myśmy robili tą ciuchcią. No cuda nie widy. A jak dostałeś samochodzik, to myśmy z wujkiem te samochodziki rozbierali na części pierwsze, później składali. Nie zawsze udało się poskładać, bo takiej jakości też były te zabawki, wiesz.
Tak.
Tak.
Ja taki prezent, który bardzo mi się gdzieś zapamiętał. Pamiętam, rodzice kupili mi właśnie na święta zdalnie sterowany helikopter, panie Adamie. I zapamiętałem to bardzo dobrze, bo poszedłem oczywiście z tatą, tata główne skrzypce, pierwszy operator. No i tak, i helikopter wzniósł się do góry, tylko nie bardzo dało się nim sterować tym helikopterem, wiatr go porwał, <laughs> ja byłem mały, już focha puściłem do mamy, poszedłem do domu, a tata biedny chodził po krzakach, szukał tego helikoptera, ale wrócił z nim do domu, co prawda tam łamany miał jakiś kawałeczek, ale dziadek, pamiętam, tam podkleił, ponaprawiał i helikopter dalej był sprawny, ale gdzieś tam mi utkwił właśnie ten zdalnie sterowany helikopter, którego tata mój później szukał przez pół godziny po krzakach.
Duży chłopiec.
Także, ale to wbrew pozorom jest bardzo pozytywne wspomnienie, pomimo tego całego...
<laughs> Zamieszania.
Tak, to bardzo pozytywnie to wspominam. Także każdy gdzieś tam ma jakieś wspomnianko, nie? Z tych świąt.
Znaczy od razu mi się też przypomniało, wiesz co, ja taki helikopter Kamilowi kiedyś kupiłem.
Ja nie mogę.
Tylko że my tym helikopterem po mieszkaniu po prostu <laughs> lataliśmy.
<laughs> I on też się go ładowało.
Mhm.
Pamiętam, że on miał tak, jego się ładowało i to na jacka ładowarka była.
I panie Adamie, prosto, śmigniemy prosto.
Prosto, tak. Także takie rzeczy. Ja powiem Ci tak, zabawki, które kupowałem dzieciakom swoim, to ja się też nimi bawiłem, nie?
Mhm. No, trzeba przeżyć drugie dzieciństwo, nie?
No właśnie, tak to jest, nie? A teraz najlepsza zabawka to nie wiem, jakaś dobra gierka.
No tak, nowy iPhone, PlayStation.
No, nowy iPhone właśnie, no takie, no tak. Czasy się zmieniły, no zupełnie, nie? Ja na przykład dostałem kiedyś na komunię Wigry 3, rower i byłem bardzo zły, bo wujek miał komunię tam 2 czy 3 lata później i on dostał kolarzówkę, nie?
Mhm.
I ja byłem tak zazdrosny o tą kolarzówkę, że pożyczałem od niego jeździ, bo ja bardzo tak lubiłem kolarstwo, nie?
O kur...
I serio, wiesz, jaka to była masakra, to była masakra, no.
No nie, no tak. Tak by dostać Maybacha 2 lata wcześniej malucha, nie?
Tak, nie, no dramat, ale to wiesz, no to były też takie czasy, że właśnie gdzieś tam te dzieciaki też były zazdrosne.
Jakiegoś Fiacika.
Znaczy ja myślę, że ta zazdrość jest zawsze i była, tylko że kiedyś była tak bardzo widoczna, dlatego że jak na przykład mojego kolegi tata jeździł tirem za granicę, to mu przywoził na przykład modele samochodów.
No tak.
Przywoził mu, on miał dżinsy na przykład, dekatyzowane, nie? Dla nas to było w ogóle masakra. Ja chodziłem w spodniach w kratę, nie? To
Mhm.
szok.
Inna liga.
Były takie buty juniorki. Myślę, że moi rówieśnicy doskonale pamiętają juniorki. To jak do sklepu rzucili juniorki i moja mama załapała się, żeby je kupić, bo tam była ograniczona ilość na jedną osobę, coś tam, nie? I do ronda robimy rondo, nie?
Dobrze.
I słuchaj, to ja w tych juniorkach dwie noce spałem. Mama mi je w nocy zdejmowała, jak usypiałem, bo ja tak byłem tym taki szczęśliwy, że mam juniorki, mam nowe buty.
Ja nie mogę.
Mamuś, ja w nich będę spał. Ale ja to miło wszystko wspominam, wiesz.
To są... Tak, ale to są rzeczy, którego na przykład moje już pokolenie, ja tego nie jestem sobie w stanie nawet wyobrazić i tego zrozumieć, bo to są tak abstrakcyjne dla nas, no bo my nie marzymy o butach, chyba że o jakichś
No, jakieś, tak, jakieś tam Jordany, nie, czy coś, no.
Gucci X Adidas za 5000 złotych. Tak, powiedzmy, nie? Więc to jest zupełnie, zupełnie coś niewyobrażalnego dzisiaj. Pozmieniało się trochę, nie?
Tak, pozmieniało się.
Przez te lata.
No i to takie odnośnie właśnie świąt, to takie właśnie fajne jakieś rzeczy, które się zapamiętało. To właśnie ten tyk, a co najważniejsze, w moich czasach zawsze był śnieg, zawsze była zima, zawsze było zimno i zawsze jeździliśmy na sankach. A kiedyś dostałem też, bo sanki dostaliśmy też pod choinkę kiedyś z wujkiem. To są takie prezenty, które pamiętam, nie? Właśnie sanki. Dostaliśmy też tą ciuchcię i na któregoś Mikołaja, zresztą nie wiem, czy tam, bo ty pochodzisz z Też no, mniej więcej tak, a ja z Kujawsko-Pomorskiego to, no to u ciebie też był Gwiazdor, a nie...
Wielkopolskie, Kujawsko-Pomorskie, te... Gwiazdor, oczywiście, że tak.
No, jaki Mikołaj.
Jaki Mikołaj?
I Gwiazdor miał szarą brodę długą, miał inny w ogóle ten, a ten Mikołaj, no to Mikołaj to jest taki amerykański, nie?
Gwiazdor. Tak.
Na wschodzie Dziadek Mróz, nie?
Tak.
A tutaj był Gwiazdor i w każdym razie ja zawsze pamiętałem Gwiazdor.
Gwiazdor, tak, tak, tak.
Jak się przeprowadziłem tutaj już do Warszawy, to wszyscy Mikołaj. Ja nie mogłem w ogóle na początku się nauczyć tego Mikołaja, że to...
Jaki Mikołaj? Mikołaj to jest szóstego.
Tak, Mikołajki, tak.
Tak.
A w święta Bożego Narodzenia to przychodzi Gwiazdor z rózgą, taki duży chłop i ten, nie?
Przychodzi Gwiazdor.
Także tak, dostałem łyżwy hokejówki. Człowieku.
Szał ciał.
My to graliśmy w Świeciu na tym, na zamarzniętych takich oczkach wodnych, które były na tym, to graliśmy normalnie w hokeja, nie? Normalnie w hokeja, miałem kij i graliśmy w hokeja, nie? Się zapierdzielało.
Ja nie mogę.
Człowieku, byłbyś w szoku, jakbym ci pokazał, jak się na łyżwach jeździ. Przekładanka tego do tyłu, do przodu. <laughs>
Ja nie mogę. Tylko kiedyś była zima, panie Adamie.
Także, no tak, to co masz zimę?
Teraz nam się...
Jak dzisiaj jest 10 stopni, przecież ja nawet nie wiem, jak dzisiaj to chodziłem w krótkim rękawku.
Tak. Nam się marzy, żeby trochę popadało śniegu na święta.
Jedźmy jeszcze prosto, nie?
Kiedyś ten... Dobrze. Kiedyś ten śnieg leżał zawsze na święta, nie?
Tak, a teraz po prostu nie ma, no wszystko się zmieniło.
Tak.
Zaczęlibyśmy znowu politykować o globalnym ociepleniu, ale nie chcemy tego tematu poruszać. Wczoraj oglądałem taki serial odnośnie wulkanów, także wulkany zawsze były, są i będą i kiedyś też był gorący klimat właśnie przez wulkany między innymi, także tak.
Ja bym tutaj klasyczkiem poleciał, że ludzie nie są w stanie przewidzieć prognozy pogody na następne 2 dni, a mówią, co <laughs> będzie za 100 lat.
Tak, tak jest.
Ale <laughs> może powiedzmy to jako żart i...
Dokładnie, nie? No dobrze, słuchajcie, teraz tak, gośćmi specjalnymi jest dwóch panów, których doskonale znacie. I to są ci panowie właśnie w tej chwili.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam złożyć serdeczne życzenia. Przede wszystkim rodzinnych, spokojnych, opatrzonych miłością i radością. Dla widzów Motokuncika i Studia Wujek. Kochani, wesołych świąt!
Cześć, witam wszystkich widzów kanału Motokuncik. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę Wam wszystkich radosnych i spokojnych świąt. Mam nadzieję, że te święta będą dla Was takim odpoczynkiem od trosk życia dnia codziennego. Chciałbym, żebyście przy wigilijnym stole odpuścili sobie wszystkie jakieś negatywne tematy, które was dręczą, żebyście się nie kłócili z rodziną, a wszystkim tym, którzy nie mają takich zmartwień, bo na przykład z jakiegoś powodu obchodzą święta sami, żeby odnaleźli w tym czasie choćby taką odrobinkę światełka, które ten czas nam wszystkim oferuje. Wszystkiego dobrego.
No i życzenia tych dwóch panów usłyszeliście. To są ci, tych dwóch gości.
Dżentelmeni.
Dżentelmeni, tak jest. No a od nas to co? No słuchajcie, możemy przekazać wam serdeczne życzenia świąteczne od szefowej. Chciałem szefową namówić, tak, nie chciałem, ja nawet ją namawiałem, żeby do kamery coś wam powiedziała, ale szefowa poprosiła, bo no, ona nie lubi kamery w każdym razie, także wiemy, rozumiemy, życzenia przekazujemy. A od nas co? No słuchajcie, zdrowych, wesołych świąt, przede wszystkim zdrowych, uśmiechu, nie kłóćcie się, nie politykujcie, o właśnie, tylko rozmawiajcie o samych fajnych rzeczach. I tyle, tyle ode mnie.
Tak.
Pan Adrian, proszę bardzo.
Tak, no zdrowych, wesołych, rodzinnych, uśmiechniętych. Teraz pytanie, czy życzyć, żeby BM-ki się nie psuły, czy życzyć, żeby BM-ki się psuły, żebyśmy mieli co robić, żeby się nie psuły, życzmy.
Nie. Nie, niech się nie psują, przyjeżdżajcie tylko do nas na przeglądy.
Tak. Właśnie, właśnie. My będziemy tarcze klocki wymieniać.
Sprzedajmy Petronasa, sprzedajmy, słuchajcie, Datacola.
Tak, będzie się wszystko pięknie kręcić, dokładnie.
<laughs> Niech się dzieje.
Także spokojnych, zdrowych, w rodzinnym gronie świąt.
Spędzonych, tak jest.
Tak.
No i tyle, słuchajcie.
Tyle.
Wszystkiego dobrego, smacznej Wigilii. Wszystkiego dobrego, cześć. Szybki komentarz odnośnie siódemeczki.
Wspaniały, wygodny, cichy samochód. Także panie Adamie, jestem przewdzięczny, czuję się doceniony i wyróżniony. <laughs> Także bardzo dziękuję panie Adamie za możliwość i również dziękuję AutoCH, że pozwoliło przejechać się młodemu z ACS-u. Także bardzo, bardzo dziękuję.